Czy jest coś złego w byciu po prostu dobrym człowiekiem? Nie wyrządzaniu nikomu szkody? Ogólnie, gdyby tak spojrzeć z zewnątrz, dobrym i poukładanym życiu. Myślę, że każdy z nas powie, że nie. Ale czy to jest to, czego tak naprawdę chce od nas Bóg? Bo w dzisiejszej Ewangelii widzimy jedną jasną rzecz. Bóg nigdy nie zadowoli się przeciętnością. Bóg nigdy nie zadowoli się jakąś częścią ciebie, jakimś fragmentem twojego życia. Bóg chce od ciebie tylko jednej rzeczy: twojego serca. W całości. Bez wyjątków, bez żadnych dodatków, ukrytych miejsc. Całego. Jeżeli zdecydujesz się na ten krok, aby Mu zaufać, aby oddać Mu w pełni swoje życie, to zobaczysz, jak wielkie cuda staną się częścią Twojej rzeczywistości. I wtedy Ty, na wzór Boga, nie będziesz zadowalał się przeciętnością. Nie będzie punktu końcowego w Twojej miłości. Bo prawdziwą miarą miłości jest miłość bez miary. Oddaj Mu swoje serce. Myślę, że to jest najlepszy plan na ten Wielki Post, który się właśnie zaczyna.